No, witamy dzisiaj wszystkich. Gościmy dzisiaj Marka,
Martę?
Martę i Janka. Tam Janek jest, o. Hej Janek.
Tu.
Hej, pomachaj tutaj. Hej. No, także chcieliśmy ogólnie podziękować wszystkim wpłacającym, ci co teraz wpłacają pieniążki na Jasia. Zobaczcie, że no, efekty są super. Już jest lepiej z chodzeniem. Ogólnie to Marta powinna powiedzieć coś, nie? Jak to wygląda teraz? Jak to wygląda po tych rehabilitacjach?
No to wygląda tak, że codziennie jeździmy na rehabilitację, ćwiczymy w domu. Jaś ma specjalne ortezy na nogach. Chyba mu się przerywa.
Na pierwszym planie będzie. <laughs> Dobra, to najwyżej za chwilkę ten.
Opierdziel to.
No, bo już wie, przyzwyczaił się na to.
Chcesz usiąść tutaj?
Tak, o, bo tam mu pasuje, on chce być też. Patrz, Janek. Kręci mi film. No. A ciuciu. No tak, bo wujek tu dał już cuksami podczęstował i teraz cuki, no nie ma cuksów, skończyły się. Aha, no i dobra, wracając tak, jak teraz już z Jankiem, jak to wygląda?
No Jaś ma specjalne ortezy, które stabilizują jego nóżki. Uczy się stawać, powoli uczy się też kroczyć. Czekamy na specjalny chodzik rehabilitacyjny, który mam nadzieję, że umożliwi mu taką mobilność większą zapewni. No i nasze życie to takie właśnie ciągłe rehabilitacje.
Ale jest do przodu.
No widzimy duże postępy i wydaje mi się, że jest o co walczyć, że ma predyspozycję do tego, żeby jakby mógł w miarę dobrze funkcjonować i w społeczeństwie, i ogólnie tak, także no my walczymy, robimy wszystko, co się da i
Spadło. Super, czyli te wpłaty wszystkie pomogły jak najbardziej, nie?
każdy grosik, każda złotówka jest rozliczana z fundacją, więc żadne te pieniądze nie zostaną wykorzystane w jakikolwiek inny sposób niż na jego rehabilitację.
Mhm.
W 100% to wszystko jest przez fundację weryfikowane, faktury są <laughs> opłacane, także tutaj nie ma żadnej możliwości, żeby w jakikolwiek te pieniądze inny sposób wykorzystać niż właśnie ta rehabilitacja i to wszystko jest właśnie na Jasia opłacenie właśnie tych zajęć, które ma.
Mhm, mhm. No. Dobra. Teraz tak, druga sprawa. Hektar wiedzy właśnie pana Cezarego Wincenciaka. Chcieliśmy bardzo serdecznie pozdrowić i podziękować za to, że nam przysłał czapeczki Hektar Wiedzy. Otworzymy od razu. Marek, możesz otworzyć? Bo wiesz co, powiem Ci, przysłał mi to pan Cezary już w żniwa, a ja po prostu nawet nie miałem <laughs> czasu tego otworzyć i nie miałem zbytnio pomysłu, co z tym zrobić, bo to ogólnie przeznaczył na cele charytatywne dwie czapki. To są kremowe powinny być.
O, a dwie różne czapki, o widzisz. No, także mamy dwie czapeczki. I tak, moim zadaniem będzie to, żeby zdobyć jak największą ilość jakichś fajnych podpisów, autografów. O!
A tu już jest podpisane, zobacz.
Jest przez Hektar Wiedzy, no właśnie chyba mówi właśnie, że o, Cezary Wincenciak już jest podpisana jedna, a druga tak samo. I jeszcze
Sobie zaraz.
postaramy się jakieś tam fajne autografy jeszcze doczepić i wystawimy na licytację dla Jasia.
Tak, mamy swoją grupę z licytacjami, na którą serdecznie zapraszamy, podepniemy linka.
No. To też ją podepnę później. Chociaż czy...
Mamy też fanpage'a na Facebooku, którego niedawno założyłam. Tam właśnie dzielimy się naszymi przygodami, na który też zapraszamy. I jeszcze raz dziękujemy za pomoc, ponieważ jest to dla nas naprawdę bardzo cenne. Też to, że mamy wsparcie po prostu w społeczeństwie, że osoby niepełnosprawne nie są wykluczane, że mogą liczyć na innych ludzi, bo pomoc państwa jest praktycznie zerowa, więc tak naprawdę jeżeli my nie jesteśmy w stanie, no to możemy tylko liczyć na innych, na pomoc innych osób i bardzo za to dziękujemy, bo też jest dla nas ważne nawet nie same na przykład wpłaty, tylko to, że na przykład ktoś nam dobrze życzy, że nas wspiera słowami, modlitwami, to jest też dla nas bardzo ważne, że nie jesteśmy wykluczeni na przykład w społeczeństwie, że nie jesteśmy sami.
Tak, tak. Dokładnie. No. Pa, Jasiowi pasuje. Widzisz? O, fajna czapka, nie? Podoba się? Super. <laughs> Dobra, tak samo. To jeszcze raz dziękujemy panu Cezaremu za czapeczki, za podpisy. My coś tu jeszcze postaram się coś może jakieś fajne, jakieś sławy znaleźć, złapać i podpisać może, nie wiem kogo, no ale jakieś...
Może ktoś sam się zgłosi na przykład, że chce.
Może i tak, dokładnie. Także te czapeczki postaram się, żeby były bardziej szlachetne i warte swojej ceny, tak żeby było jak najwięcej przeznaczyć dla Jasia, tak? Także ten, kto wylicytuje, to bardzo pomoże Jasiowi, no i ogólnie Markowi i Marcie.
Tu, no, usiądź, no.
Dobra, pozdrawiam wszystkich.
Papa.
Hej.
<laughs>